A Basia już tu była?
A ja jej nie widziałam dzisiaj, ci powiem.
Ale tutaj już nurkowała, nie?
Ale w ta pudełko to już mam
Takiej pięknej nie kupiła? <laughs> Pozdrawiamy Basię. I Grzesia oczywiście, bo, bo będzie zazdrosny.
Naszego młodzieniaszka.
Tak. pięćdziesiąt pięć złotych duecik. Mm. Filiżanki coś dla mnie. A stylowic nic nie masz.
Nie.
Nie.
Chociaż poczekaj, tutaj. No. Tułowice to są, tułowice, tak, ale tułowice.
Tułowice. A, no. Mhm. Tutaj jest taka piękna. Ale ładna. Ona prawie, prawie przeźroczysta. Kurczę. A nie wiesz, co to jest?
Słuchaj, na talerzyku jest tylko takie coś, ja tego nie wiem, że jakaś stara porcelana, bo jest taka sygnaturka tylko, ale nie znalazłam.
Mhm, mhm. Ciekawe, czy to nie jest jawo-, jaworzyna.
trzydzieści pięć złotych, wszystkie są w tej samej cenie.
Piękna. Na razie odłożę, ponagrywam. No i o wilku mowa. Przed chwilą z Agnieszką rozmawiałem. Agnieszka mówi, nie chcę ci pokazać. Jest Basia, jest Grześ z kanału. Nie muszę przedstawiać. Czarna Y.
Witamy wszystkich serdecznie.
I pokaż. Pokaż. Basia dostała w prezencie zawieszkę, łyżeczkę.
Mhm.
To chyba od zegarmistrza. Sreberko. To w jakiejś żywicy zatopione. No, mistrzostwo. <laughs> Fajne.
Cały ołtarz Wita Stwosza noszę.
To dostałam.
Ja pierdzielę.
Dostałam.
Ja też chcę z tobą chodzić i co ci zrobię?
A ja kupiłam u ciebie tą.
O.
No, świeteczna.
Proszę bardzo, robili zakupów.
No, bo ja to...
Dostałem.
Dostałeś w prezencie.
A ta jest śliczna.
Mhm.
Biżu, biżu.
Mm.
Mm, no, kobi...
Mm, ja widzę, jak szeroka.
Ale ta, ta zawieszka wymiata, powiem ci, to jest
<laughs> Sroczka.
Patrz, troszkę. A tu jest sześć kubeczków różowych, ale to w domu.
tak typowo pod ciebie zrobiona, naprawdę, typowo pod ciebie.
Mhm.
To u nas, zobacz.
To do zobaczenia na kanale u Basi Grzesia. Super. Lecę dalej, bo nic przez was nie nagram. Do widzenia. Kościół dalej w remoncie.
dwieście dwadzieścia to bym go sprzedała. To jest bardzo rzadko spotykany. dwieście. Za dwieście go sprzedam. Bardzo rzadko spotykany wzór z tymi różami. Bardzo rzadko.
Ciekawe, ciekawe bardzo. Zaraz zapytam pana. Płetwa rekina.
Ale wiesz co, chciałam podpatrzeć taką serwetkę do koszyczka. Jest prawie taki wymiar.
Kawał talerza. Jakieś niemieckie. Ciekawe. O, ładne. Limoż. Limoż.
Też jakaś staruszka. Niesygnowana. Pewnie tania nie jest.
No zaczekaj, zaczekaj, Łukasz. To znaczy mam z tej serii talerze, wiesz?
Tak?
No, to są... Nie z tej serii, ale...
Ale to jest mniejsze troszeczkę.
No, bo ja to mam w chyba. Mam ale do tych talerzy to
Piękne.
Czasami widzisz, można coś takiego.
Nie wiem, czy to nie jest Hutschenreuther czasem. Nie, Mitterteich. Mhm. Bardzo podobny.
Tutaj kartoniki można pogrzebać. Ostatnio w Lublińcu pana nagrywałem. Myślałem, że spotkamy się w Kłomnicach, a tutaj się okazuje, że widzimy się w Pszczynie. Tutaj już lodowisko przygotowane. Za chwilę będą pewnie zalewać. Trzeba na strychu odkopać łyżwy i przyjechać tutaj kiedyś pośmigać. Jak widzicie, monetki też. Aparaty.
No.
Piękna maszyna. Dzień dobry, panie.
Piotrek, jakbyś mógł ten obraz tak na środek, proszę.
Dzień dobry, panie kapitanie. Ko.
Czekaj, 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 czekaj. Bo muszę się o, ogarnąć.
Mo, może, może być z kasą. Może być z kasą.
Mogę się, nie, muszę się ogarnąć rękę, wiesz? Wiesz, ona nie jest sprawna tak. Co tam masz ciekawego?
<laughs> Co? A nic, nagrywam sobie bez pozwolenia.
Aha. Kurwa, i będą mnie szukali?
Będą szukali.
Aha.
No.
To jest trzydziesty dziewiąty rok i to jest te, no, samoloty, no.
Super. Mhm. A przyszedłem cię nagrać. Znaczy nie ciebie, nie tyle ciebie. O, jestem u Piotrusia.
To poczekaj, może papieroska ci odpalić dzisiaj?
Męża. Nie, ja, ja dziękuję, nie palę.
Chodź, ja ci odpalę.
Ja nie chcę.
O, daj, odpalę ci papieroska.
Co by ci jeszcze takiego fajnego? To jest taka dwa D.
No widzę właśnie.
To tylko ty możesz oglądać, Sławek nie może, bo byś mogła być zazdrosna. A może takiego pan zapali? Marlboro.
O.
Patrz, zapalniczek.
No, zapalniczek to masz kolekcję taką i aparatów, że...
I tutaj. Która ruska, która austriacka? Zaraz widać, nie?
Yy, ta ruska.
Tak, zaraz widać. A ta austriacka.
Mm. Pięknie. Idę na szkiełka.
Poddać się. Poddać się, bo strzelam. Coś panu zważyć? Jakieś wędlinki? Co podać?
O, takie szyneczki z P R L-u to bym zjadł.
O, o, no, to naprawdę.
Mm, takiej z, tam, z tamtych lat.
Szyneczki z P R L-u, no to kto by nie zjadł.
No.
Kurczę, pieczone.
Takiej nie ma.
Ojej, szyneczka z P R L-u teraz to więcej wody niż tej szyneczki.
Co ty? Wtedy była szyneczka taka, że u.
A może soczku panu zrobić? Może soczku?
No.
Może soczku tutaj owoce poproszę, jakieś jabłuszka czy, czy coś tutaj damy rułeczkę, siusiu i będzie na piecyku i...
Na piecyk albo...
O, bimber.
Będzie, będzie kompot z gumy jagód.
Można i, można i bimber, ale to z przymrużeniem oka.
<laughs> Z przymrużeniem oka, na wesoło.
Ale bezalkoholowy. O, właśnie, nie? Tak, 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 bezalkoholowy bimber. Bimber bezalkoholowy.
No jest tu skarbów, jest, jest. <laughs>
Piesek zdrowy, wszystko fajnie. Dzieci zdrowe, wszystko dobrze. A ja właściwie byli na to nie do was.
Do synagogi w Görlitz w prawo. Coś mega ciekawego?
Bardzo.
No to, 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 to.
Lorną. W złocie.
Mm.
czternaście karat.
Mm. Ja pierniczę.
No, jest kozak.
Grubo.
No. Tutaj jest. Tutaj w tym miejscu jest. Tu o. Tu jest punca. Widać?
A no jest.
Jest.
pięć osiem pięć.
Tak jest. Zatem czternaście karat.
No mega. Coś pięknego.
No tu jest austriacki brąz.
Roak. Nic wielkiego, ale wypuścił y, za swego życia serię takich różnych zwierząt.
Mhm. Drogi temat?
sześćset złotych. A tutaj czwórka.
Za okularki.
No, na czterech kołach.
Mhm.
Jest to, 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 to.
Ja na niego czekała.
Mhm.
To, to nie, miśnia nie, to jest coś fajnego.
Co to jest takiego?
To jest Józefina. To jest Józefina.
Józefina, ja tu patrzę na najpiękniejszą. To jest księżniczka wśród filiżanek.
No ładna jest. Nie, nie, nie.
Tak, ta mi się tak mega podoba.
Tu, Worobiewski, panie. Patrzcie, to są wszystko detale ręcznie malowane. Ona jest naprawdę piękna, ale Worobiewski, kurczę, no. No, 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 no popatrz jeden na drugiego, no.
Nie, nie ma, nie ma polotu.
No jak nie ma polotu, no chyba podlotu.
<laughs> Nie ma polotu, panie.
Podlotu nie ma.
Nie ma polotu. To jest... Ała. Piękne. Piękne.
To już jest na koniec, no to.
Ale za trzy dychy i bierzemy.
Nie, to już jest naprawdę. To już jest naprawdę. To jest naprawdę niewiele jeszcze.
Ale on jest, no, no taki dosyć podstawowy, nie?
Oj, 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 oj. Chyba za dużo tych programów w telewizji. <laughs>
czterdzieści, ustanę przysłowie. Na koniec opuszczam ceny.
A ten wazon ile?
Ten trzysta.
trzysta. Okay. Piękne ma bąbelki. Ten też cudny. sto osiemdziesiąt. Dziadek z babcią <laughs> i z pieskiem. Fajna figurka. No taka matowa, chyba z biskwitowa, mi się wydaje. Coca-Cola. Coraz bliżej święta.
Na wodę święconą pojemniczek. Sferenki. Ciekawe. Sławcy. Film, film będzie dzisiaj bardzo krótki z Pszczyny. E, zaraz będą się ludzie zwijać, także chyba mi się nie uda ponagrywać.